Trzeba przyznać, że zagraliście dzisiaj w dość nowym ustawieniu. Jak to wyszło? Jak czuliście się właśnie w takim składzie, w takim ustawieniu?
To na spokoju można powiedzieć. Byłem troszeczkę przygotowany, byli treningi, temu trener troszeczkę tak powiedział, że mogę zagrać dzisiaj na szóstce, ale gwarancji jakiejkolwiek nie było. Po prostu paru sytuacji meczowych takich na treningu nagrywaliśmy i temu tak na wszystko byłem przygotowany.
Do momentu straty bramki mecz był dosyć wyrównany. Z obu stron było dosyć parę ciekawych sytuacji, ale generalnie nie wyglądało to źle.
No, co znowu gadać, że graliśmy dobrze. Niestety znowu stracamy bramkę i to naprawdę bardzo przykry taki moment. Minimalnie chcieliśmy zagrać na zero z tyłu, no, znowu to nie udało się.
Zabrakło koncentracji w końcówce? Podobnie zresztą jak z Podbeskidziem, tak?
Na pewno stały fragment gry, tam dobrze dorzut rzutu rożnego. No myślę, że musimy wybijać takie piłki, musimy wygrywać takie piłki i musimy nie stracać takiej bramki ze stałych fragmentów gry.
Ten mecz to był taki test charakteru. Nie wypadł chyba za dobrze po tych porażkach poprzednich. Trzecia porażka z rzędu.
No, tak, test na charakteru, ale myślę, że nie udało się po wyniku, a tak ogólnie na boisku uważam, że był w moim zdaniu charakter drużyny. Każdy się starał, wszystko co miał, starał się zostawić tam na boisku. No niestety zabrakło tego, mało, mało, trzeba jeszcze coś z siebie wyciągać, coś wszystkim dodawać, coś szukać w sobie, no inaczej nie ma innego wyjścia.
Tym bardziej, że przed nami wielkie derby Śląska, najważniejszy mecz dla kibiców.
No spokojnie, mamy czas, przygotujemy się, mamy treningowy plan, także tutaj trzeba na spokoju i także jesteśmy, można powiedzieć, zdenerwowani tym wynikiem, tymi porażkami, także będziemy iść do przodu i mamy kolejny, następny bardzo stymulujący mecz.
Na koniec jeszcze tylko powiem, bo chyba należą się podziękowania naszym kibicom, którzy stworzyli wam dzisiaj fajną atmosferę na stadionie.
Tak, bardzo wielkie dzięki kibicom, naprawdę na wyjeździe taka Torsida podtrzymująca, także bardzo przyjemnie było, tylko niestety przepraszamy, że znowu przegraliśmy mecz, ale no, myślę, że kibice są z nami i temu wygrywamy razem, przegrywamy razem, także no, niestety.